Czego możemy się dowiedzieć o sobie dzięki medytacji? Chciałem przede wszystkim powiedzieć, że tą część, wypowiedź swoją podzielę na takie dwie części, w której najpierw odniosę się do tego, co tutaj szeroko nazywaliśmy medytacją, czyli pewną uniwersalnym pojęciem, które jest wspólne dla wszystkich znaczących kultur, religii, tak rozumianą szeroko jako pewną technikę, jak tutaj też było mówione, stan z pogranicza psychologii i duchowości, pewną formę może jakiejś modlitwy wobec wszechświata, czegoś, co jest wspólne wszystkim nam, którzy jakoś zajmujemy się duchowością i człowiekiem. A drugiej części chcę być już bardzo chrześcijański, czyli podzielę się tym, czym, czego możemy się dowiedzieć od, poprzez kontemplację. Bo tak jak Monisia, moja żona wczoraj tutaj, nie wiem kto był, kto nie był, ale tłumaczyła, my mamy odwrócone jako wschodni, jako kultury wschodu i chrześcijanie mamy odwrócone pojęcia. To, co my nazywamy medytacją, na wschodzie nazywa się kontemplacją, a to, co my nazywamy kontemplacją, na wschodzie nazywa się medytacją. Ma to pewne znaczenie. A więc ta pierwsza część będzie związana z poznaniem naturalnym, dostępnym każdemu człowiekowi, ponieważ jest związane z pewną umiejętnością, z pewną praktyką, tak jak tutaj przedmówcy mówili, z pewnym ćwiczeniem się, staraniem człowieka, by posiąść pewną umiejętność, pewien stan serca. W chrześcijaństwie nazywamy ten etap kontemplacją nabytą. Dlaczego nabytą? Ponieważ ja robię wszystko, co mogę, żeby to nabyć. Poświęcam temu czas, poświęcam temu mój wysiłek, wybieram ciszę ponad rozproszenie. Jest to taki y, mój, moje, mój wkład w to, żeby nabyć pewną umiejętność. Jest to coś bardzo pięknego, coś bardzo dobrego, coś, czego możemy wszyscy doświadczyć. Natomiast ta druga część, gdy będę mówił bardzo niewiele na ten temat, to w chrześcijaństwie zwana jest kontemplacją wlaną, jest czystym darem Bożym. Jest absolutnie niezwiązana z ludzkim staraniem. Jest czymś podarowanym, jest czymś niezwykle pięknym, ponieważ jest samym Bogiem, który wlewa się w serce człowieka. I można powiedzieć, że to poznanie naturalne jest ważne, ale również to poznanie nadprzyrodzone, nie ponadnaturalne koniecznie, ale nadprzyrodzone jest równie ważne.
To zacznijmy od tej pierwszej części, czyli medytacji jako praktyki uważnościowej, świadomościowej. Można by powiedzieć, i to tutaj ojciec Benedyktyn zauważył, że pierwszym jakimś owocem wejścia w ciszę, w medytację jest pewien ból. W psychologii nazwiemy go wglądem, w duchowości można to nazwać również pewnym upokorzeniem, ponieważ jeśli wejdziemy w ciszę, bardzo szybko zauważymy, że jesteśmy na początku przynajmniej ścieżki rozwoju ludźmi żyjącymi w bardzo dużym rozintegrowaniu. Więc wejście w ciszę podnosi lęk. Wielu ludzi nie jest w stanie tego lęku wytrzymać. Nie ma, nie są do końca świadomi tego, że nie są w stanie siebie samych wytrzymać. I próbują rozładować ten lęk na bardzo różne sposoby. My jesteśmy stworzeni dla ciszy. Jeśli nie możemy w tej ciszy wytrzymać i brzęczy nam coś, bo czujemy się troszkę cieplej, bezpieczniej, lepiej, nawet jeśli jest to katolicki głos w twoim domu, to jednak, choćby nie wiem jak bardzo pobożny, czy muzyka medytacyjna, jakieś słowa z technik uważnościowych, to jednak one służą temu, żeby troszeczkę nam ten lęk obniżyć, by się poczuć lepiej. Zauważamy bardzo szybko po wejściu w ciszę, że żyjemy w swoistej nieprzytomności. Tak naprawdę na początku jesteśmy ludźmi nieprzytomnymi. Ta nieprzytomność jest na bardzo różnym stopniu. Jednak zauważamy szybko, że nasz umysł, intelekt ma nieszczęsną tendencję do wypadania albo w przód, a to w tył, a to w bok i nie, istnie, nie jesteśmy w tym, co rzeczywiście jest, lecz poruszamy się w obszarze, który sami wytwarzamy, a którego, którego tak naprawdę nie ma. Bo jeśli moja myśl wybiega ku przodowi, ku przyszłości, to jest w czymś, co nie istnieje, bo przyszłość jeszcze nie istnieje. Jeśli moja myśl wypada ku rozważaniu tego, co było, no to wypada ku temu, co już nie istnieje. Jeśli wypada w bok, czasami w dyskusję z osobami nieobecnymi, w długie dywagacje na temat tego, jak wypadam, co robię, Jeśli to nie jest celowa refleksja, może się okazać, że będę prowadzić przy obieraniu ziemniaków dwugodzinną rozmowę z kimś komplet, z kimś nieobecnym i skończę te gotowanie w kuchni z takim stanem emocjonalnym, jakbym naprawdę z tą osobą dyskutował. Jednak rozmawiam z, tylko i wyłącznie w obszarze swojej fantazji. Niezwykle diagnostyczne i szkoda, że nie mamy na to czasu, by sobie to zobaczyć, są rozproszenia. Jeśli zaczniesz milczeć, zaraz szybko doświadczysz rozproszeń. Rozproszenia są bardzo ciekawe, ponieważ mówią nam wiele na temat tego, ku czemu ciąży nasze serce, ku temu, ku czemu jesteśmy przywiązani. I tak jak tutaj pani buddystka, moja przedmówczyni mówiła, te przywiązania będą musiały być rozwiązane, ponieważ człowiek, który chce wejść w zjednoczenie z Bogiem, powinien być człowiekiem wolnym, czy właściwie suwerennym, tak by móc stanąć w wolności wobec Boga. I wreszcie to, co nam daje medytacja w tym pierwszym naturalnym, przyrodzonym etapie, to jest zauważenie swoich mechanizmów obronnych, czegoś, co my lubimy nazywać fałszywym ja. Mechanizmów obronnych, które są rodem z dzieciństwa, bośmy nie byli kochani tak, jak nam się to należało. I prawdopodobnie my również nie kochamy tak naszych dzieci, jak im się to należy. W związku z tym, żeby przetrwać, musieliśmy się nauczyć odruchowo czegoś nie widzieć, czegoś nie słyszeć. Rodziły się w nas różne odruchy emocjonalne, które na początku pozwalały nam przetrwać, ale w wieku dojrzałym stają się klatką, która nas izoluje od rzeczywistości. I medytacja obdarowuje nas tym poznaniem. Dzięki medytacji zaczynamy rozpoznawać swoje ja fałszywe, a więc intelektualne, emocjonalne, związane ze zranieniem reakcje. Takie można by to porównać do sytuacji, w których gdzie masz tutaj siniak, to każdy inny ściśnięty w to miejsce nie syknie, ale ty masz tutaj zranienie, więc jak cię tutaj dotknę, to ty powiesz boli i być może cofniesz rękę, ale już nikt ci nie zagraża. Natomiast ty w relacjach z ludźmi funkcjonujesz tak na ja fałszywym, jakby cię jeszcze coś mogło złego spotkać.
Jednym słowem, ja fałszywe jest takim próbą funkcjonowania, by być kochanym i nieodrzuconym. Dopóki żyjemy na tym lęku, na ja fałszywym, nie możemy się rozwijać. Medytacja wreszcie obdarowuje nas poznaniem miejsc pełnych lęku, słabości i pokazuje nam nasze funkcjonowanie przemocowe. Okazuje się, że ja jestem człowiekiem pełnym przemocy, że mam tendencję do tego, by stwarzać innych ludzi na swój obraz i podobieństwo, że jestem człowiekiem, który myśli przemocowo, mówi przemocowo, działa przemocowo i pierwszą ofiarą tej przemocy jestem ja sam. Okazuje się, że odrzucam siebie samego i że ta agresja wobec mnie samego jest również wyrażana na zewnątrz przez agresję wobec innych ludzi. Brak szacunku dla ich odmienności, brak szacunku dla ich innego sposobu myślenia. A więc ta wiedza na początku jest bardzo nieprzyjemna, lecz błogosławiona. Błogosławieni ci, którzy chcą zaryzykować tę wiedzę, ponieważ dzięki niej będą mogli się rozwijać. W pewnym momencie zaczynamy mieć kontakt z samymi sobą, a życie wewnętrzne zaczyna się od relacji z samym sobą. Zaczynamy rozumieć odruchy swojej emocjonalności i zaczynamy rozumieć, że uczucia nie przychodzą do nas po to, by nam powiedzieć, co mamy czynić, lecz by powiedzieć nam, co się w nas dzieje. I to przede wszystkim w nas samych, a nie w otoczeniu, jak to bardzo często jest projektowane. I zaczynamy się otwierać na poznanie, i to są ciągle jeszcze naturalne owoce medytacji jako ludzkiej działalności. Zaczynamy poznawać swoje piękno, swoją wartość, dostęp, zaczynamy mieć dostęp do swojej wartości, w związku z tym przestajemy się bać. Zaczynamy poznawać swoje obdarywa, obdarowanie, można powiedzieć swój charyzmat, którym możemy służyć rodzinie ludzkiej, wszechświatowi. Poznajemy swoją wielkość i równocześnie poznajemy swoją małość. I nas to nie przeraża. Wielkość nas nie zabija, a małość nas nie kurczy. Stajemy się pojemni, stajemy się pojemni na łaskę. W chrześcijaństwie to poznanie nazywamy pokorą.
To poznanie jest uznaniem swojej wielkości, piękna, ale również swojej kruchości, słabości, czegoś też, co nazywamy grzechem, przez który rozumiemy działanie, które szkodzi naszemu rozwojowi lub rozwojowi innych ludzi. I na tym miejscu zatrzymują się te dwie ścieżki, chrześcijańska i medytacji naturalnej. Karol Wojtyła powiedział, że do tego miejsca te ścieżki wiodą razem. Jest jednak dla chrześcijan ten pierwszy etap jest zaledwie początkiem przygody duchowej. Ponieważ i to jest dar z pogranicza chrześcijan- medytacji naturalnej oraz kontemplacji wlanej. Człowiek, który szuka Boga, który nie czyni celem swojego rozwoju siebie samego, lecz celem swojego rozwoju czyni miłość drugiego i również miłość Boga, w tym momencie zaczyna poznawać, i to się dzieje dzięki medytacji, że w nim samym mieszka Bóg. Jest to oszałamiające doświadczenie, mistyczne doświadczenie, zgodne z tym, co Jezus powiedział: ja i Ojciec do Niego przyjdziemy i będziemy w Nim mieszkać. I w tym momencie, zgodnie z tym, <laughs> co Ojciec powiedział, powinno się już zamilknąć, ponieważ jest tajemnica i jest trochę aroganckim mówić o tym. Jednak chcę powiedzieć o owocach tego doświadczenia, ponieważ są bardzo ważne i piękne i nieco nas różnią od drogi buddyjskiej. Rozszerza się serce, które sprawia, że w tym sercu mieszka, znajduje się każdy człowiek, każda istota żyjąca. Ale nie dzieje się to przez oderwanie, lecz przez komunię. A więc w tej ścieżce my nie tylko nie chcemy się oderwać, lecz wręcz odwrotnie, chcemy się w jakimś sensie uzależnić, ponieważ miłość jest zależnością. Nie tracimy oczywiście przy tym wolności i suwerenności. Jednak ścieżka chrześcijańska związana z odkryciem Boga wprowadza nas w nurt miłości Bożej, która sprawia, że stajemy się podatni na zranienie.
I to obdarowanie medytacji polega na tym, że my nie stajemy się wolni od cierpienia, lecz wręcz odwrotnie, narażamy się na nie, ponieważ miłość tego się domaga. Nie mogę Cię kochać, jeśli nie narażę się na zranienie. A więc nie chodzi o utrzymanie stanu wolności od cierpienia, lecz o uczynienie cierpienia ścieżki prowadzącej do komunii. Jest to możliwe tylko właśnie w zjednoczeniu z Bogiem.